Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne byki, moi drodzy, horoskop miesięczny, horoskop na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczymy ogólną prognozę energetyczną na ten miesiąc dla Was. Słowem wstępu witam oczywiście w pierwszej kolejności moich stałych widzów, subskrybentów, jak również witam osoby, które pojawiły się tutaj pierwszy raz i jeśli Wam się spodoba, będzie mi ogromnie miło za każdy ślad Waszej obecności. Dobra, no to co, nie gadamy, zaczynamy. Moje drogie byczki, na szarym końcu Was zostawiłam, tak, tak, wiem, ale już spieszę z przekazem. Zobaczymy, jakie ogólne tutaj prognozy dla Was. Przypominam oczywiście właśnie, że są to ogólne prognozy, więc bierzcie wyłącznie to, co się zgadza, resztę odrzucajcie. Zaglądamy. Byk zodiakalny, czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Co ciekawego, jakie energie i co tutaj karty dla Was mają, jakie rady, jakie wskazówki. Zaglądamy. Dobra. Aura, klimat tego miesiąca, Wasze wyzwanie osobiste, praca i finanse, sprawy miłosne. Mhm. Co miłego się może wydarzyć, a na co szczególnie mm, uważać. Dobra, i jeszcze jedna tutaj dodatkowa karta. Rada lub dodatkowy przekaz. Byczek. Kurczę, kurczę, kurczę. Byczek taki troszkę wielofunkcyjny w tym miesiącu mi się pokazuje z tą główną energią. No słuchajcie, takie wyzwanie dla Was, mam takie wrażenie, mm, to poogarniać, poogarniać, bo tutaj mi się pokazuje z tą dwójką monet, że no, możecie mieć wiele spraw do zrobienia w tym miesiącu. No, tak jakbyście stanęli przed taką koniecznością dosłownie łączenia wielu sytuacji, wielu spraw, być może nawet też emocji takich wewnętrznych, które nawzajem się będą wykluczać. I takie wyzwanie właśnie takie, wiecie, wielozadaniowość, dużo naraz, nie wiadomo czym się zająć, trzeba albo trzeba będzie ogarniać wiele spraw naraz jednocześnie, a i, i z drugiej strony też konieczność doprowadzenia tego wszystkiego do końca, pomimo, wiecie, tych sprzeczności, pomimo, pomimo tych mm, takich wykluczających się możliwości, też pomimo też rozproszenia uwagi momentami. Czuję, że Wy sobie poradzicie, bo wiecie, to jest energia, fajnie, że ona jest w pozycji prostej, bo to jest energia właśnie umiejętności żonglowania tymi faktami, tak? Umiejętności żonglowania sytuacjami i takie konsekwencje też w działaniu. Chciałoby się, kochani, powiedzieć, że przyjdzie Wam to z lekkością, tak? Chciałoby się powie- powiedzieć tylko, no patrząc na resztę energii, to tak troszkę będzie komplikacji. Na pewno dobra wiadomość jest taka, że uda się. Uda Wam się to wszystko poogarniać. Wy tak Raczej dojdziecie do takiego momentu, kiedy złapiecie ten balans, tak? Pewien taki balans życiowy, balans psychiczny, zawodowy, osobisty, finansowy, pomimo tych początkowych trudności. No jest to taka troszkę energia sprzeczności, jest to taka energia, która mówi, że będzie się dużo działo, nie wiadomo będzie czym się zająć, będą niektóre y, sprawy odwracały Waszą uwagę od niektórych najważniejszych, najważniejszych spraw, ale ostatecznie powinno się to ogarnąć, tak? Powinno Wam się to udać. Dobra, słuchajcie, lecę do pracy od razu. Ech. Księżyc. To jest taka energia, kochani, to jest jedna z moich ulubionych energii, o dziwo, tak na przekór, bo ona, to jest tajemnicza energia, a ja lubię odkrywać tajemnice, słuchajcie. I tutaj właśnie jest troszkę niejasności, wiecie, i być może trzeba będzie tutaj te jasności odkryć, albo nawet tak żonglować faktami, faktami, żeby ukryć jakieś tajemnice, coś schować przed światem, albo y, tak żonglować faktami, żeby odkryć jakąś tajemnicę. Księżyc to jest taka, wiecie, energia niejasności, tajemnic właśnie, tak? I często, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe, ja tu wyczuwam um, jakąś ukrytą aktywność, wiecie? Może ukryte dodatkowe źródło dochodu, tak? Może ktoś ukrywa wysokość dochodu. Nie wiem, może ktoś ma długi, które ukrywa przed światem. Mogą tu być też takie tajemnice w postaci no, nieżyczliwych ludzi, tak? Jakieś plotki na wasz temat, jakieś e, tego typu sytuacje. Ktoś coś ukrywa, jakieś kruczki pra- prawne, prawda, też. Próby zatajenia. Dosłownie mi się tu pokazują próby zatajenia jakiejś informacji i nie wiem, czy to byk będzie taił tę informację, czy byk będzie miał za zadanie te informacje odkryć, tak? Żeby ujrzały światło dzienne. Zaraz chwileczkę sobie tutaj dopowiemy, ale słuchajcie, to może być też po prostu informacja, żeby Was tak nie straszyć, po prostu informacja, wiecie, o pracy na dwie zmiany, na, noc, na dwie zmiany, takie nocne zmiany dosłownie, mm, które przemęczają, tak? Um, może to być informacja o, raczej bym tu wstawiała na kobietę o współpracownicy bądź szefowej, która jest dość toksyczna, ale słuchajcie, to jest bardzo często też taki bodziec, żeby właśnie zacząć szukać, tak? Zacząć szukać jakiejś prawdy, dochodzić do jakiejś informacji albo zacząć szczególnie ukrywać. Także mówię, nie wiem, po której tutaj stronie barykady jesteście. Coś tu umyka i albo trzeba będzie to złapać, albo trzeba będzie zrobić tak, żeby umykało szybciej przed um, niepożądanymi uszami czy oczami. W dobrym znaczeniu z kolei, kochani, um, to jest po prostu informacja, że ktoś w tym miesiącu zaczyna się rozwijać pod względem artystycznym, tak? Jeśli ktoś ma jakieś zajawki. No dopowiemy sobie, to też może być, kochani, informacja, że ktoś ukrywa informację o ciąży. Dosłownie. Wie, że jest w ciąży, ale ukrywa ze strachu przed, przed no, problemami zawodowymi lub utratą nawet pracy. Ale dopowiedzmy sobie, kochani, dopowiedzmy sobie tutaj tą energię. Myślę, że warto, na pewno warto. Księżyc tylko wskazuje, a my się tutaj dowiedzmy dokładnie więcej szczegółów. Może karty zechcą coś e, podpowiedzieć. Dziesiątka buław, kochani. <clears throat> Tu jest przeciążenie, przemęczenie. Wiecie co, możliwe, że ktoś ma jakieś ukryte długi, wiecie, i ukrywa tę, tą informację, tylko to są długi dosyć takie, które już y, ciążą komuś mocno, możliwe. Nie wiem, kochani. Słuchajcie, ja teraz tak poczułam, że może ktoś robi dobrą minę do złej gry. Wiecie, pracuje ktoś ponad siły. Pracuje ktoś um, ponad program. Wciąż, wiecie, dobiera sobie um, obowiązków, dobiera sobie zleceń, dodatkowe nadgodziny. I właśnie możliwe, że jest to spowodowane tymi długami, których po prostu trzeba się wywiązać, tak? I to może być e, właśnie ukrywanie tych informacji. Może być, moi drodzy. Tylko mówię, nie wiem, czy to jest e, wasza energia, czy macie kogoś takiego, tak? Jeśli macie wodnika, jeśli macie raka, tutaj też barana. Słuchajcie, nie wiem, czy ktoś po prostu nie próbuje ukryć informacji, znaczy ukryć, albo udaje sam przed sobą nawet, że pracuje, albo ta praca, w której jest, tak, w której pracuje, nie jest tym, co chciałby robić, tak, nie jest to praca marzeń i przez to jest, czuje się taki przytłoczony tym, tą informacją, a propos tej szefowej, o której tutaj mówiłam. Raczej szefowa, wiecie, ktoś na wyższym stanowisku, kto tutaj dokłada Wam obowiązków ciągle. Też mi się pokazuje. No jest tu wiele możliwości. Zobaczycie, która tutaj będzie rezonować. Jest gdzieś jeszcze byczek, um, który ukrywa problemy zdrowotne, a chodzi do pracy. I to są takie problemy typu kręgosłup, bóle kolan, stawów, moi drodzy. Ale ktoś tu nie bierze zwolnienia z obawy właśnie przed utratą stanowiska, pozycji. Praca w trudnych warunkach. Taki twardziel, który próbuje po prostu ukryć, nie wiem, swoją miękkość. Takie muszę być twardy, bo inaczej stracę pozycję, bo inaczej stracę pracę. Słuchajcie, dosyć to takie jest Tu jest ukryte przeciążenie. Tak już podsumowując, przeciążenie. Ktoś czuje się przeciążony, ktoś czuje się przemęczony fizycznie, jak i psychicznie, mentalnie również i próbuje to za wszelką cenę ukryć z obawy przed mm, problemami finansowymi bądź z obawy przed utratą pozycji. Tak mi to wygląda, moi drodzy. Mhm. Także tutaj tu nie wiem, co powiedzieć, kochani. I czuję tutaj z tą energią dwójki monet w tej chwili, że po prostu baranek, baranek, przepraszam, baranka przed chwilą czytałam, e, więc tak z rozpędu powiedziałam, że byczek będzie w tym e, miesiącu pracował ponad siły. Tak, pracował ponad siłę, dosłownie. Tak jak mówiłam na początku, zajmowania się wieloma sprawami na, naraz, pomimo przeciążenia, pomimo przemęczenia, byczusie, ja trzymam za Was kciuki. Jeśli jest możliwość, słuchajcie, no to zadbajcie o to zdrowie, zadbajcie o tego swojego mentala dosłownie, bo to może Was wykończyć, wykończyć w tym miesiącu. Także tutaj czuję, że potrzebujecie, żebym Wam dała tu dużo siły, dużo wytrwałości i daję Wam w tej chwili, jeśli słuchacie. Także trzymajcie się tam. Dobra, słuchajcie, lecimy do miłości i niepokoi mnie troszkę ten przekaz. Wiem, że on nie jest dla wszystkich, ale słuchajcie, bo wy w tej miłości tak też tutaj nie widzę jakiejś ulgi. No, no ta trójka mieczy, kochani, tak? To są bolesne przeżycia. Czy ja wam kiedyś mówiłam, moi drodzy, że ja nie lubię takich przekazów? No ale dobra, lecimy, tak, takie, takie karty. No ktoś widocznie ma taką sytuację, jeśli jest tutaj taka osoba, której się tutaj niemal większość energii zgadza, to jestem, jestem blisko, pamiętajcie, wspieram. Słuchajcie, dobra, um, tu są bolesne przeżycia. Wiecie, tu może być zakończenie jakiegoś związku, jakiejś relacji, jakiejś znajomości. Może być e, też tutaj informacja, że ktoś tkwi, trwa tak w jakimś związku, który no, ma jakieś znamiona toksyczności troszeczkę, a jeśli nie, to po prostu ten związek, ta relacja powoduje więcej smutku, więcej żalu niż radości, tak? Tutaj padają, mam wrażenie, takie bolesne słowa bardzo często. Jakieś ukryte urazy być może ktoś ma, niezaleczone jakieś rany w sercu. Dla singli, moi drodzy, dopowiemy sobie oczywiście tą energię dla singli z kolei, kochani, tu jest takie ciągłe, niezaleczone serce, albo, albo czerwiec może być dla singli takim okresem no, rozczarowań <laughs> nowymi znajomościami.
Może ktoś na dwa fronty, kochani, tutaj, tak, z tą dwójką um, monet główną. I, i ktoś ma wyrzuty sumienia, że tak się to dzieje, tak? Albo odkrywacie taką informację na temat swojego partnera, partnerki. No nic, no dopowiedzmy sobie. Dopowiedzmy sobie, słuchajcie, ojojoj, ostatni znak, który czytam teraz, tak, robię miesięczny przekaz i taki przekaz i byczki, kochani, ja nie poznaję. Dobra, ale lecimy. Dobra. Paź monet, słuchajcie. <clears throat> Wiecie co? Dobrze, tak sobie troszkę tutaj poojojałam nad tym wszystkim, ale słuchajcie, tu jest pokazane teraz. Mogą być jakieś sprzeczki dotyczące dzieci, jeśli ktoś ma dzieci, tak? Um, tym bardziej, jeśli ktoś ma dziecko z poprzedniego związku. Tutaj mogą się pojawić jakieś takie sprzeczki, nieporozumienia, to bywa. Ale słuchajcie, ja to teraz wyczuwam, że to nie będzie tak, nie będzie aż takiego bólu jak, jak na początku tutaj. Słuchajcie, to mogą być um, kłótnie, sprzeczki o drobiazgi. I wiecie czasami jak to jest, czasami wystarczy taki malutki drobiazg, tak, malutka sprzeczka, która potrafi po prostu wywołać poważny konflikt, więc e, słuchajcie, takie wiecie, od słowa do słowa i, i nie ma w pewnym momencie takiego, wiecie, hamulca, tak, e, i, i pada, pada lawina po prostu tych pretensji, tych oskarżeń, tych słów, które mogą naprawdę zaboleć, kochani. I tutaj uważajcie, kochani, bo to dosłownie mi się pokazuje taka, taka niewinna zaczepka słowna, e, przyczepienie się o jakieś byle pierdołę typu dlaczego te skarpetki tam leżą, albo dlaczego nie wyniosłeś śmieci, nie, nie wiem, spóźniłeś się. I taka niewinna zaczepka e, może spowodować e, no, poważną kłótnię, która różnie się może zakończyć. Więc tutaj takie troszkę ostrzeżenie. Uważajcie na słowa, uważajcie na właśnie taką drobiazgowość, na czepianie się szczegółów. Także tak tutaj warto na to zwrócić uwagę. Tu jest, kochani, też takie, wiecie co? Yy, tak jakby ktoś nie doceniał drobnych gestów w związkach, w relacjach, nie wiem. Albo ktoś pomniejsza czyjąś wartość, tak? Swoją wartość też. Że a to za mało, ja się staram, a to za mało, ty się starasz, a to mnie nie przekonuje, a to staraj się bardziej. Dokładnie tak. Tak troszeczkę bym, teraz bym powiedziała, że ja to wyczuwam, że ktoś wyolbrzymia drobne problemy. Tak? Wyolbrzymia drobne problemy. Jeśli chodzi o singli, to tu są, są znajomości nowe, oczywiście. Nawet tutaj ktoś pisze do Was wiadomość, nawet ktoś się tutaj z Wami chce spotkać, wychodzi z taką propozycją, ale to jest takie troszkę albo Wy, albo ta druga strona po prostu pokazuje mi się jakby Nie, to nie to, nie? To nie to, trochę mi za mało, ciągle mało, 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 albo czepia się szczegółów, bo na przykład ktoś ma, ktoś lubi zielone oczy, a ktoś ma niebieskie, tak? Wiecie, o co chodzi i, i takie drobne sprawy mogą spowodować troszeczkę takich przykrości. Więc na to uważajcie, wiecie? Na to uważajcie przede wszystkim, żeby nie przyczepiać się szczegółów, nie, nie być takim zbyt drobiazgowym i jeśli jakieś takie drobne zaczepki słowne, żeby to właśnie nie poszło w jakąś większą, poważniejszą kłótnię, która się może źle skończyć. Może się źle skończyć, więc tutaj trzeba właśnie żonglować tymi swoimi słowami i być takim troszkę bardziej, wiecie, tak balansować takim, wiecie, wiecie o co chodzi, tak? Żeby tutaj nie przerodziło się w nic złego i myślę, że będzie w porządku. Myślę, że będzie w porządku, drogie byczki. Dobra, lecimy do niespodzianek, do tego co miłego. I wiecie, patrzcie, patrzcie. <laughs> Mamy tego diabełka, nie? I pewnie ktoś się zapyta, i co tu może być dobrego? A powiem Wam, że bardzo dużo, <laughs> bardzo dużo. Słuchajcie, byczki, koziorożec. Koziorożca, jeśli macie zodiakalnego, może sprawić Wam fajne niespodzianki, ale to jest przede wszystkim taka energia, która mówi, że będziecie mieli siłę do walki, ale taką diabelską siłę do walki z takimi sytuacjami, które wyprowadzają Was z równowagi, które sprowadzają Was na złą drogę do walki, takiej właśnie siła do walki ze słabościami, o, z nawykami złymi, tak? Odcięcie się od złych ludzi, tak? Trzymanie w ryzach właśnie też tutaj emocji, które mogą buzować, które mogą się wręcz gotować, zwłaszcza tych złych emocji, tego gniewu, tego tej wściekłości, która jest też możliwa właśnie, więc to jest dobre. Byczek będzie potrafił nad tym zapanować, tak? To będzie dobre w tym miesiącu dla Was, tak? Wy się tutaj, tu mi się pokazuje taka możliwość uwolnienia się, wiecie, od tych wszystkich toksycznych, złych i wyniszczających wpływów, bez, bez względu na to, czy to są nawyki, czy to są nałogi, czy to są źli, toksyczni ludzie, czy to są takie sytuacje, w których nie chcecie być, tak? I fajnie, fajnie, tu mi się to fajnie pokazuje, moi drodzy. Więc tutaj odcięcie się, odcięcie się. Słuchajcie, wiecie co? Stany zapalne, tak? Tutaj my mówiliśmy o stawach, my tutaj mówiliśmy o kręgosłupach i tego typu sprawach i te stany zapalne, e, kochani, mogą troszkę się złagodzić. Mogą się troszkę złagodzić. Także tu jest dobra informacja. Ale tu ja tak czuję, że byk też będzie taki troszkę, wiecie co? Taki, będzie miał taki diabelski urok w sobie. <laughs> No, taki ten diabelski urok osobisty i powiem Wam tak, dobrze wykorzystany, dobrze Wam zrobi. Zwłaszcza tutaj w sprawach sercowych, tak? Więc tutaj taka informacja. No, takie załagodzenie. Załagodzenie takich nawyków i takich przyzwyczajeń i też odcięcie się od takich sytuacji, które sprowadzają byczka na złą drogę. Tak, walka z takimi sytuacjami, złymi wpływami. To jest to, co zaskoczy byczka szczególnie. Na co uważać, kochani?
Na niepotrzebne postoje. Właśnie, tak jak mówiłam na samym początku, tutaj u Was ta główna energia mówi, że trzeba będzie działać, trzeba być, trzeba będzie być wielofunkcyjnym, wielotakim zadaniowym, trzeba się będzie tutaj mierzyć z różnymi sprzecznymi sytuacjami. I tutaj jest energia, która ostrzega przed tym, żeby nie przestawać, żeby cały czas faktycznie być aktywnym, żeby to wszystko doprowadzić do końca lub chociaż jedną konkretną sprawę. Dokładnie, tak? Ta bezczynność dosłownie i niepotrzebne postoje pokazuje mi się tutaj jako takie zagrożenie. Lepiej działać, słuchajcie, powoli, ale stale, niż pozwolić na to, żeby coś się zatrzymało w miejscu. No. Żadne tam, byczki, słuchajcie, żadne tam w tym miesiącu jakoś tam będzie, absolutnie nie, tylko no, brać sprawę w swoje ręce, pomimo, pomimo wszystko. A jeśli coś się, moi drodzy, zatrzyma, to tu jest tak, e, też taka, takie ostrzeżenie, żeby nie pozwolić na to, żeby się zatrzymywało, żeby jednak mm, doszukiwać się przyczyn tego zatrzymania jakichś spraw, tak, i rozwiązywać. I rozwiązywać, zwłaszcza tutaj mam takie wrażenie, jeśli tkwicie tutaj w takich trudnych warunkach, kiedy tutaj nie podoba Wam się Wasza praca, kiedy tutaj dociążają Was jakieś pewne problemy, kiedy tutaj pojawiają się faktycznie jakieś sprzeczki, nieporozumienia, konflikty w pracy, w miłości, tak, to tutaj przede wszystkim jest takie ostrzeżenie, nie pozwól, żeby to tak zostało, chociaż daj sobie czas na to, daj sobie pozwolenie na to, żeby tutaj zareagować, żeby zmienić tą sytuację, a nie tkwić, bo ona no nie, nie, nie będzie służyć byczkowi. Także dla Was tutaj jest takie ostrzeżenie. I tutaj takie, wiecie co? Dosłownie, brak takiego pozwolenia na martwe punkty to jest pierwsze ostrzeżenie, a drugie takie ostrzeżenie, jeśli chodzi o ludzi, jeśli macie ryby zodiakalne, ale jeśli nie macie, to się nie przejmujcie. I słuchajcie, na ludzi, którzy mogą próbować zmienić wasze nastawienie, tak? Dosłownie, którzy będą próbowali wpływać na wasz punkt widzenia, tak? To takie, żeby nie było podatności po prostu na wpływy innych ludzi. Także takie ostrzeżenie. Uważajcie też, wiecie co? Kurczę, wiecie co? Te nogi, kolana mi się tutaj pokazują, stawy, kostki. Uważajcie też na to, bo nawet jeśli poczujecie tutaj ulgę, co tutaj się pokazało przy karcie diabła, też mimo wszystko um, nie odpuszczajcie leczenia, czy tam suplementacji jakiejś, tak? Bo tutaj wiadomo, stawy, kolana i te sprawy to się trzeba liczyć z tym, że to jest dosyć powolny proces leczenia, ale uważajcie. Nie to, że jak poczujecie ulgę, o, jestem zdrowy i działam, tak? Także na to uważajcie. I gdzieś jest jeszcze byczek, który mm, może odczuwać W tym e, miesiącu ostatnio sporo zdrowia mi się w kartach pokazuje. Ogólnie nie robię kart na zdrowie, ale tak wspominam. Zawsze pamiętajcie, jak ja coś tu mówię e, no i karty pokazują biegusiem do specjalisty, a nie tutaj winajki tylko słuchać. Ja tylko mówię, co się może dziać, co karty pokazują dokładnie. E, Tutaj ciśnienie, ale takie ciśnienie, które może dawać oznaki w odczucia takie w głowie. Wiecie, na to zwrócić, nie bagatelizować tego, nie zostawiać tego tak, jak jest. Dosłownie, tu jest takie ostrzeżenie, jeśli coś się dzieje, to y, zatrzymuję, albo coś się dzieje, to nie patrz, nie słuchaj, nie wsłuchuj się w to, tylko po prostu rób coś, rób coś z tym, tak? To także dla Was taka tutaj ech, przestroga. Dobra, także byczki moje drogie. Miesiąc niespokojny troszeczkę niestety, tak? Bo tu trzeba będzie się godzić z wieloma sytuacjami, znaczy nie z wieloma sytuacjami, godzić wiele sytuacji ze sobą. Właśnie, złe samopoczucie z wykonywaniem ciągłych obowiązków, jakieś tutaj sprzeczki miłosne z próbą dogadania się, tak? Troszkę gorsze samopoczucie też z koniecznością wykonywania tych obowiązków, ale słuchajcie, energia dwójki monet zazwyczaj mówi, dacie radę, tylko nie zatrzymujcie się, róbcie, tak jak mówię, lepiej powoli, a do przodu, niż się zupełnie zatrzymać. Także byczusie, na pewno potrzebujecie tutaj dużo energii, dużo siły, dużo wytrwałości i tego, to Wam oczywiście przesyłam z tego miejsca. Jeszcze została dla Was rada lub dodatkowy przekaz. Huh. No to powiedziały, co <laughs> wiedziały. Słuchajcie, byczki, siła spokoju, siła opanowania. To tak sobie poradzicie ze wszystkim w tym miesiącu. No. Słuchajcie, to jest pokazana taka energia, która mówi, że idziecie w dobrym kierunku, idziecie dobrą drogą. Sprzyjająca to jest energia i ym, pamiętajcie o tym, że w tym miesiącu, pomimo tego, że no są te perturbacje niestety, yy, to macie nad sobą opiekę. Macie nad sobą opiekę tego wszechświata, aniołów, opiekunów duchowych, w co tam sobie wierzycie, prawda? I będzie tutaj nad wami cały czas ta opieka czuwać. Macie, kochani, e, taką tutaj radę, żeby nie tracić zimnej krwi. Dosłownie, tak? Żeby nie okazywać zbyt wielu emocji w tym wszystkim, żeby nie poddawać się tym niektórym przeszkadzajkom, tym niektórym perturbacjom, tylko po prostu działać. Zachować spokój przede wszystkim i zapamiętajcie sobie, że idą zmiany, tak? Idą zmiany, one idą powoli, tak? Ale im bardziej będziecie cierpliwi, im bardziej poddacie się temu procesowi, dosłownie, to będą te zmiany bardzo szybko zauważalne, tylko po prostu trzeba dać z siebie. Trzeba dać z siebie, nie pozwolić na to, żeby te sytuacje się zatrzymały na, w takich momentach, jakie tutaj się pokazują, tak? Czyli, te, czyli w tych ciężkościach, w tych um, sprzecznościach. Byczku, byczku, w tym miesiącu zachowaj spokój, Nie zmieniaj niczego na siłę, rób to, co masz po prostu robić, a jeśli potrzebujesz zmian, to rób to powoli, a dokładnie. Tak? A zmiany będą bardziej spektakularne, bardziej zauważalne. Tak? Także tutaj panuj, panuj nad tym wszystkim, a, a z czasem przyjdzie do, przyjdzie do Twojego życia ta harmonia i ten spokój. Ale pamiętajcie o tym, to jest też taka, taki przekaz do Was dodatkowy. Tutaj te dobre energie sprzyjające czuwają. Czuwają nad Wami w tym miesiącu i będą czuwać i będą Was prowadzić. Tylko właśnie zachowajcie spokój. Siła spokoju to wasz, niech będzie Wasze drugie imię w tym miesiącu. Dobra, byczusie, no rozgadałam się tutaj z Wami, ale no tutaj było nad czym gadać, tak? Także byczusie, moje drogie, ja jako księżycowy byk trzymam się z Wami, pamiętajcie o tym, jestem z Wami, przesyłam mnóstwo pozytywnej energii, siły, wytrwałości, spokoju. Właśnie, wdech, wydech, moi kochani. Także życzę Wam dużo siły, wytrwałości. Jeszcze raz pięknego miesiąca. Trzymam za Was kciuki i widzimy się oczywiście, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!